Siema, z tej strony SMEAGOL i dzisiejszy gameplay jest trochę inny niż zwykle, bo znowu gram tu na specjaliście, a właściwie nie gram ja. Jest to gameplay mojego brata, trochę o nim mówiłem wcześniej. No i w jednym filmie, chyba to było na Mission, tak, to było na Mission, mówiłem, że nie gra zbyt dobrze i że popsuł mi KD, tak, no, że miałem wysokie KD, no on, wiecie, uczył się grać i strasznie zepsuł. No ale kiedy on zagrał ten gameplay, to strasznie się zdziwiłem, bo co prawda jest się czego przyczepić, że no powiedzmy chociażby tego, że trochę tak jakby topornie celował, ale naprawdę ładny, ładny wynik ugrał, zwłaszcza że on jest jednym z tych, którzy no dobrze grają na PC-tach, a playów nie ogarniają zbytnio. No a jest to wynik 33-1, jeśli dobrze pamiętam. I szkoda właśnie tak głupio padł, bo raczej byłby Moab, gdyby nie padł z ręki takiego głupiego kampera, który kampił z MP7 w takim budynku, a Dawid go nawet nie widział. Dawid to mój brat, kto jeszcze nie wie. Ale mimo wszystko bardzo fajny gameplay, bardzo pozytywnie się zdziwiłem, kiedy go ugrał. To no, on pewnie też, ale no musiałem powiedzieć, że to jego, bo by się tam czepiał. No ale dobra. <clears throat> Dzisiejszy film wybrałem gameplay dlatego, bo on jest taki długi. On chyba ma 10 minut 30 sekund. I wybrałem go dlatego, bo akurat do poradniku potrzebuję dużo czasu, żeby mam dużo do powiedzenia, także bez zbędnego pieprzenia od razu przejdę do tego, co mam powiedzieć. Czyli jest to poradnik, część druga, poradnik o killstreakach szturmu, part 2. Skończyłem w ostatnim filmie na Sit-Down, na bodajże na locie precyzyjnym, chyba tak. I teraz mamy Hinda. Kto jeszcze nie oglądał pierwszego filmiku, mówię po prostu o killstreaku, jak nim grać, czy jest dobry, czy jest słaby, ewentualnie na których mapach jest dobry, na których właśnie słaby. Czyli tak, Hinda mamy. Hind jest to, no jest to trochę, dużo można o tym killstreaku powiedzieć, bo czasami gram właśnie Hindem i bardzo miło się pozytywnie zadziwia mnie, a czasami no totalna dupa. Oczywiście w przypadku Hinda zależy to tylko od szczęścia, bo bardzo, ale bardzo często no to zależy od tego, na jakie lobby trafiliśmy, z jakimi ludźmi mamy do czynienia. Jeżeli mamy z dobrymi, powiedzmy, graczami do czynienia, to po pierwsze wszyscy się pochowają, a po drugie wszyscy od razu wezmą stingery, javeliny i rozpieprzą nam Hinda w sekundę. A Hind jest bardzo prosty do zniszczenia, wystarczy jedna rakieta.
Ale Hind, jeszcze jeden minus wymienię tego killstreaku. Hindem wielkim minusem tego killstreaka jest również to, iż ma strasznie słabe działko. Taki minigun. No i on ma to do siebie, że zwykle zaczyna, nigdy nie kończy. Zawsze zabierze trochę żyć temu gościowi i nigdy nie skończy. Rzadko zdarza się tak, że na jedną seryjkę weźmie. Jakoś nie wiem, jak to działa, ale mnie osobiście Hindy zawsze biorą na seryjkę, a jak ja mam Hinda, to tylko bzyka, bzyka, bzz, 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 psuje się, psuje, pluje, pluje i nic nie umie zrobić. No tak to zwykle jest. Nie wiem, czy po prostu to też jeżeli widzicie Hinda, to ja osobiście ostatnio właśnie tak się zrobiłem też chamski trochę. No i od razu jak widzę, coś się nadlatuje, biorę Stingera, rozpieprzam. Nawet w ogóle już tak sam się rozwalam C4, żeby jak najszybciej mu rozpieprzyć tego Hinda, bo po prostu wkurza mnie, jak oni mi rozwalają. I w każdym razie w przypadku Hinda zależy to bardzo dużo od tego, na jakiej mapie gramy. A teraz wymienię, na jakich mapach. Wymienię wszystkie mapy i powiem w miarę, czy się w skali od 1 do 10, czy się opłaca, czy się nie opłaca. No dobra, najpierw mamy Sea-Town. Oj, bardzo słabiutko, na tej mapie nie ubijemy. O, widzicie, tutaj ten kamper właśnie, kurczę, głupi zabił. Dobra, na Sea-Town nie zabijemy nim. Bardzo mało osób nim zabijemy. Jest to skala na przykład 2 na 10 daje. Dalej, Dome. Dome bardzo dużo można ubić, o ile nie gra się z gościami, którzy no, mają te antyaircraftowe klasy, bo ja na Dome się spotykam właśnie często z gościami, którzy takowe posiadają i zwykle szybko rozpieprzają. Jednak jeżeli nikt nie rozwali śmigłowca, to na Dome da się ubić całkiem dobry wynik tym Hindem, czyli daje 7 na 10. Arkaden, oj, słabiutko, 3 na 10, nie więcej. Nie więcej, bo na tej mapie naprawdę nic się nie da zrobić. Bakaara. Bakaara ciężko mi powiedzieć, bo na tej mapie kompletnie nigdy nic nie umiem wbić. Mój chyba najwyższy killstreak wynik na tej mapie to 40 na 5 i to niezbyt, niezbyt ładny, bo trochę przykampiałem, ale naprawdę muszę się przyznać, że tej mapy kompletnie nie wygarniam. Ale wiem, że zawsze dużo robi na tym, bo zwykle sam dostaję w dupę od Hindów, Pave'ów i tak dalej, także daję co najmniej 6 na 10. Resistance, właśnie dziwne to jest trochę, bo na Resistance to nie jest taka zupełnie odkryta mapa, a zabija bardzo dużo. 6 na 10. Downturn, <laughs> o Jezu, no kto na tej mapie dużo gra? No prawie nikt. Szczerze mówiąc nie wiem, czy mogę coś No nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia naprawdę, ile osób. O, patrzcie, jakie nieogary w ogóle. Zobaczcie, co to jest w ogóle. Ten to był chyba AFC, a ten camper, ten snajper to był jakaś ciota. No ale nieważne. W każdym razie, no Downturn, no tak myślę, że z koło 5 właśnie. Bootleg mało, 4, nie da się zwykle dużo osób zabić. Carbon, 4 podobnie. Hard Hat ładniej, ładniej, 5, 5,5 może. Lockdown, no z Lockdown to jest trochę dziwnie, bo raz zabija dużo, raz w ogóle nie zabija. No ale tak 6 zasługuje raczej. Village, no najlepsza mapa pod szturm, najlepsza. Nie ma lepszej mapy pod szturm niż Village. Damy dziewiąteczkę, albo nawet dychę. No, a damy dychę. Fallen. Fallen się pozytywnie zdziwiłem, kiedy wbiłem na Fallen Ospreya. I zabiłem na Fallen najwięcej osób Ospreyem, jak i w życiu nie zabiłem więcej osób Ospreyem. Było to co prawda na trybie drużynowym, ale naprawdę pozytywnie się zdziwiłem. Zabiłem 17 osób Ospreyem, nawet policzyłem. No mi się więcej nie zdarzyło zabić Ospreyem osób. Przynajmniej nie na deathmatchu, gdzie mamy ten limit 30 zabójstw. Ale Fallen więc tak co najmniej 9, 8. 8. Outpost, no ciężko mi powiedzieć, bo rzadko gram na tej mapie, jak każdy w sumie. Ale tak Outpost, no wiem, że wbiłem parę razy wysoki killstreak i nawet nie jest źle. 7. Interchange bardzo, bardzo dobrze spisuje się Hind, naprawdę. Jest to trochę dziwne, bo ona nie jest wcale taka odkryta znowu. Ale naprawdę dużo na niej Hind zabija. Dalej mamy Underground. I na tej mapie dużo da się zabić, ale też jest gdzie się tu ukryć, tak? Czyli trochę chamską sprawą jest to, że przez szyby nie da się na przykład zestrzelić helikoptera Stingerem, bo pisze, że wiecie, tak jakbyśmy my walili przez ścianę. Czyli nie namierza przez szyby, czyli trzeba te szyby najpierw rozbić. To takie krótkie info, a na Underground właśnie tych szyb nad nami jest całkiem sporo. Także Underground jest całkiem nieźle, 7 co najmniej. I Mission, bardzo, bardzo dobra mapa pod szturm, dziewiąteczka zasłużona. Także jedziemy dalej, jeśli chodzi o Hinda, to myślę, że skończyłem. Następny mamy Strafe Run, atak śmigłowców. I jest to trochę lipa, bo po pierwsze nigdy na tym nie gram, bo jest to słaby killstreak. Po drugie nie jest on warty 9 zabójstw. A po trzecie jest niby 5 śmigłowców, to niby tak bardzo dużo. Jednak to jest taki trochę pis na wodę, po pierwsze dlatego, że wszystkie walą w jedną osobę. I to jeszcze wiecie, tak, że nie trafiają, no dobra, można powiedzieć, że nawet nieźle trafiają, ale powali 5 śmigłowców, tak. Ale taka jest prawda, że jak namierzymy środkowy z tych 5, to rozwali od razu 3.
Także zostają tylko dwa po boku. Więc to jest taki pic na wodę, że 5 śmigłowców. Czyli to jest słaby killstreak, nie polecam zupełnie. Jeśli chodzi o dziewiątki, najlepszy jest Reaper. Oczywiście zależy, na jakiej mapie, bo na innych to AH6. Dalej mamy AH6 właśnie. AH6 trzeba uważać, na jakiej mapie gramy, bo jeżeli... I najbardziej w AH6 liczy się to, jakim jest nasz styl gry. Jeżeli gramy tak, powiedzmy, ofensywnie, raszujemy, no, jeżeli nawet komuś się spawn trapować zdarza, to AH6 jest świetny. Naprawdę będzie nam kradł sprzed ryja kile. Ale jeżeli kampimy i jeżeli ma to nas chronić przed kimś, to naprawdę lipa. Lipa totalna, bo gówno daje. Dalej mamy Reapera i myślę, że to ostatni killstreak, resztę skończymy później. I zresztą z Reaperem mam dużo do powiedzenia, także nie wiem, czy w ogóle go skończę, ale szybko zaczniemy. Reaper jest to dobry killstreak na niektóre mapy tylko. I wymienię, na jakie mapy w następnym meczu, bo nie chcę wam tu przedłużać. Reapera praktycznie zrobię jeszcze właśnie w następnym gameplayu w killstreakach szturmu part 3, bo mam tu naprawdę dużo, dużo do powiedzenia, chyba najwięcej ze wszystkich killstreaków. Także nie sądzę, żeby robienie na łapu capu tego Reapera teraz się opłacało. Tymczasem 33 na 1 gameplay się skończył. Grał tu mój brat, tak jak mówiłem, na szóstym prestiżu. I zobaczymy się w następnym filmie. Cześć.